W dzisiejszym odcinku.
Tutaj mamy elegancki chodnik, moi drodzy, popatrzcie. No i tak, moi drodzy, idę tą agronomówką.
Cześć moi drodzy, witam was po dłuższej przerwie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pierwszy materiał z serii Wszystkie ulice Hałcnowa. Pracowałem nad nim przez blisko tydzień, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeszcze zanim zaczniemy, proszę o ocenę tego filmu. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam również do subskrybowania tego kanału po więcej takich ciekawych, niecodziennych treści. To tyle tytułem wstępu i zapraszam do oglądania.
Ulica Architektów, moi drodzy. Ulica Kolonia. Tak się to prezentuje. Tutaj skrzyżowanie z ulicą Wyzwolenia i Kolonią. Ulica Muzealna, moi drodzy. Tak to się prezentuje. I moi drodzy, ulica Tysiąclecia. Tak to idzie. Tutaj mamy elegancki chodnik, moi drodzy, popatrzcie, aż wam przybliżę. Jak, jakiś czas temu już zrobiony, ale bardzo elegancki. Tutaj skrzyżowanie ulicy Murarzy z Wyzwolenia. Powiem wam, ruch niesamowity, no ale to taka godzina niestety. Ulica Żywa, jak widzicie, asfalt trochę połatany, ale jest. Wyżynna i Elektryków. Moi drodzy, ulica Chemików. Tutaj
Ulica Siostry Małgorzaty Szewczyk. Ta ulica nosi nazwę od założycielki zakonu sióstr Serafitek w Hałcnowie. Przy tej ulicy tak, także mieści się Dom Kultury, który wcześniej był gospodą.
Gemeinde Gasthaus.
Gminna gospoda. Powstała ona około sto lat temu. Funkcjonowała też po drugiej wojnie światowej, ale została potem przemieniona w Dom Kultury. Zakon sióstr Serafitek w Hałcnowie powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Skrzyżowanie z ulicą Nowy Świat i ulicą Janowicką. I sąsiadująca z Nowym Światem ulica Jasińskiego. Ulica Nowy Świat.
Ulica Leszka Czarnego, króciutka. Ulica Zbyszka z Bogdańca. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Tam jeszcze idzie, tam, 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 tam. O.
Ulica Majora Henryka Sucharskiego. Nauczanie w języku polskim w Hałcnowie zaczęło się w tysiąc dziewięćset siódmym roku. W sutenerach przy ulicy Siostry Małgorzaty Szewczyk. Wcześniej był to numer dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo dawniej nie było nazw ulic. Na przełomie lat tysiąc dziewięćset dziesięć jedenaście trwała budowa nowej szkoły obok aktualnej ulicy Majora Sucharskiego. Jest to mniejszy budynek teraźniejszej szkoły S P dwadzieścia osiem. Aktualny adres szkoły podstawowej w Hałcnowie jest to Wyzwolenia trzysta czterdzieści trzy oraz drugi budynek na ulicy Witosa.
Ulica Leonida Teligi. Ulica Jana Kubika.
Ulica Przyjaźni. Przy tej ulicy znajdują się ogródki działkowe Orlik. Wcześniej miał tu postać basen.
Księży Las. Ulica Księży Las, ciąg dalszy. Tutaj, tutaj, tutaj. I podejście. Jak widzicie, o tam.
Ulica Księdza Pawła Skiby. Wcześniej ta ulica nazywała się Malborska. Rada Miejska postanowiła ją nazwać nazwiskiem księdza Skiby za dokonania z jego strony dla Hałcnowa. Ksiądz Skiba był proboszczem w Hałcnowie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt.
I zbliżenie na kościół. I moi drodzy, po lewej stronie ulica Agronomówka, a po prawej ulica Józefa Braka. No i tak, moi drodzy, idę tą Agronomówką, patrzę na ten asfalt. Powiem wam, kiedyś chyba mi się gorszy wydawał. W sensie, nie wiem, może mi się wydaje, albo tutaj łatali poważnie. No bo kiedyś to poważnie, była tutaj tragedia. Ulica Ojcowska, ulica Marglowa
Kościół w Hałcnowie pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. W kościele znajduje się figura Matki Bożej Bolesnej. Jest to figura, która powstała po drugiej wojnie światowej, ponieważ poprzednia spłonęła podczas pożaru kościoła czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kościół od drugiego lipca dwa tysiące szesnastego roku jest bazyliką mniejszą. Co miesiąc w hałcnowskiej świątyni odbywają się katechezy, prowadzone przez znanych księży, zakonników, siostry zakonne oraz osoby świeckie. Aktualnie proboszczem i kustoszem hałcnowskiej świątyni jest ksiądz kanonik Piotr Konieczny.
i odchodząca od kościoła ulica Serdeczna.
Dziękuję za uwagę, proszę nie zapomnijcie o ocenie tego materiału i widzimy się już niedługo w następnej części wyzwania. Pozdrawiam i życzę pięknego dnia.